Witam Was wszystkich serdecznie. Maciek Wolski, Marcin Widera z Fundacji 24/7. Kochani, chcielibyśmy serdecznie zaprosić Was do takich szczególnych 21 dni konsekracji, 21 dni postu. 20 czerwca, tak jak wszyscy wiecie, będą bardzo, bardzo szczególne wybory, przedterminowe wybory prezydenckie związane ze śmiercią byłego prezydenta, pana Lecha Kaczyńskiego. 20 czerwca będziemy wybierać kolejnego prezydenta. Mamy takie wrażenie, że to będzie bardzo taki istotny moment dla Polski i chcielibyśmy ten moment poprzedzić wspólną modlitwą i postem właśnie w intencji takiej, żeby w czasie tych wyborów, żeby został wybrany człowiek, który będzie człowiekiem według Bożego serca.
Byliśmy niedawno z wizytą w IHOPie. Spotkaliśmy się z Lou Englem, który nas bardzo zachęcił do tego, żeby taki post ogłosić, żeby w taki post wejść.
Tak, tak.
Czujemy się zachęceni, dlatego zachęcamy też wszystkich tych, którzy chcieliby się przyłączyć do tego, żeby wspólnie podjąć post w tej sprawie. Sprawa jest naprawdę nietuzinkowa i chyba nie zdarzyła się jeszcze taka sprawa, żeby ze względu na śmierć prezydenta, który zginął tragicznie, rozpocząć nowe, rozpisać trzeba było nowe wybory.
Tak, tak. Tak.
Czujemy się naprawdę w takim kluczowym momencie w Polsce, że to dotyczy naszej przyszłości, naszej wspólnej przyszłości.
Tak.
Jakby na to nie patrzeć, obojętnie, czy mówimy, że jesteśmy tym zainteresowani, czy nie jesteśmy tym zainteresowani, czy jesteśmy polityczni, czy apolityczni, to wybór przyszłego prezydenta dotknie każdego z nas, dotknie ciebie.
Tak. Marcin, ty mówiłeś chwilę o tej rozmowie z Lou Englem. Podziel się może jakimiś takimi wrażeniami jeszcze, jakie miałeś z tego, co Lou mówił.
<clears throat> Lou był bardzo podekscytowany i naprawdę przejęty tą informacją, kiedy powiedzieliśmy mu dokładnie, co się stało, jakie są nasze myśli, jakie uczucia związane z tym. I przede wszystkim Lou mówił to w kontekście tego, że Lech Kaczyński był człowiekiem, który stał na straży obrony życia nienarodzonego, świętości małżeństw. Także był bardzo dotknięty tym, że taka osoba zginęła i zawsze mówił, że jest to związane z jakąś walką duchową, która się toczy i w takim kontekście po prostu to należy rozumieć. W momencie, kiedy powiedział nam o poście, to bardzo się tym podekscytował, żeby taki post i wspólną modlitwę w tej sprawie ogłosić. To jest naprawdę człowiek, który ma wiele do powiedzenia właśnie w tym względzie.
Tak.
Zresztą tak jak inni też w IHOPie nam opowiadali o Lou Englu, mówili, że jest to bardzo taki spory autorytet w dziedzinie takiej prawości, w
Tak, tak, tak.
dziedzinie walki o sfery rządzące szczególnie i sprawy moralności, więc przyjmujemy jego autorytet w tym względzie i po prostu czujemy się bardzo Pobłogosławieni tym, co nam powiedział.
Tak.
Nagraliśmy zresztą podcast z Englem, w którym podcaście o tym więcej mówi. Możecie zobaczyć na naszej stronie.
Kochani, chcę Was bardzo serdecznie zaprosić do tego czasu postu. Jeżeli chodzi o formułę, zachęcamy do tego, żeby każdy z Was wybrał, jak chcecie pościć przez te 21 dni. My osobiście będziemy chcieli, żeby to był ścisły post. Też do takiego zachęcamy, ale pozostawiamy każdemu wolność do wyboru w sumieniu. <clears throat> Chcielibyśmy przeczytać Wam taki werset z Księgi Joela, który wierzymy, że mówi w jakiś szczególny sposób o tym, do czego właśnie Bóg wzywa w czasach kryzysu, w czasach, kiedy niezwykłe wydarzenia mają miejsce. Księga Joela 2:12. Wszakże jeszcze teraz, mówi Pan, nawróćcie się do mnie całym swym sercem w poście, w płaczu i narzekaniu. Rozdzierajcie swoje serca, a nie swoje szaty. Nawróćcie się do Pana swojego Boga, gdyż On jest łaskawy i miłosierny i nierychły do gniewu i pełen litości i żalmu karania. Kto wie, może pożałuje i zlituje się i pozostawi błogosławieństwo. I tu wierzymy, że jest to naprawdę niesamowita wskazówka, że w czasach kryzysu, tak jak Izrael był w czasie kryzysu, Bóg mówi o dwóch rzeczach, żeby nawrócić się do Niego całym sercem, żeby zwrócić swoje serce, żeby naród zwrócił całe serce do Niego i żeby zaczął w tym czasie w szczególny sposób modlić się i pościć. I wierzymy, że właśnie modlitwa i post są taką szczególnymi łaskami Bożymi, które powodują, że nasze serca zmiękczają się przed Bogiem, że poprzez post zaczynamy oddzielać się po prostu od rzeczy, które gdzieś przesłaniają nam Jego perspektywę. Stąd wierzymy, że ten fragment może być dla Was zachętą. Co ciekawe, w wersecie 14 jest napisane to takie tajemnicze może, że być może Pan zmiłuje się i zlituje. I wierzymy, że chcemy prosić Pana. Właśnie nie wiemy, jak będzie dalej, jak będzie wyglądać dalej Polska, ale możemy mieć tą ufność, że kiedy wołamy do Boga, który jest łaskawy, miłosierny, że Bóg okaże nam miłosierdzie i również będzie błogosławił te sfery rządowe w Polsce.
Bardzo często mówi się tak, że chcielibyśmy mieć człowieka, którego się nie będziemy wstydzili, który będzie nas godnie reprezentował przed Europą czy przed światem. Ja chciałem powiedzieć tak, że ja bym chciał mieć człowieka na prezydenta, który przede wszystkim przed Bogiem będzie mnie dobrze reprezentował i którego nie będę się musiał wstydzić przed Bogiem.
Wow, wow.
Nie jest to interesujące, czy ktoś będzie się podobał Unii Europejskiej czy światu, dlatego że jak ktoś podoba się światu, to najczęściej nie podoba się Bogu.
Mhm.
To jest całe przesłanie listu Jana.
Tak.
Jeżeli się podobamy światu, nie podobamy się Bogu. I o to chciałem też do was zaapelować, I tutaj w tym miejscu przypomnieć wszystkim, że ważne jest, żebyśmy się podobali Bogu. I co z tego, że będziemy mieli prezydenta, który będzie świetnie mówił po angielsku, który będzie świetnym politykiem i mówcą, jeżeli taki ktoś wprowadzi prawo aborcyjne, czy po prostu zmieni definicję małżeństwa.
Tak, tak, tak.
Lepiej mieć kogoś, kto nawet dobrze nie potrafi się wypowiedzieć, ale który w sercu ma prawo Boże i moralność jest dla niego ważniejsza niż wszystkie inne prawa ustanowione przez ludzi.
Tak. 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 Tak.
Wierzymy, że żyjemy w czasach ostatecznych. Te czasy trwają już, słuchajcie, 2000 lat. Myślę, że jesteśmy o 2000 lat bliżej. I wiemy, że walka pomiędzy złem i dobrem się nasila. Wiemy, że prawo ludzkie będzie coraz bardziej prawem, które będzie nieboże.
Nie tak.
Więc lepiej jest mieć człowieka, który reprezentuje prawo Boże i który ma w sercu jego prawa, niż to, co ludzie nazywają humanistycznym prawem, a które staje się coraz bardziej prawem niebożym.
Tak. Tak. Amen, amen. Ja myślę, słuchajcie, to jest naprawdę, bardzo mnie to dotyka, co Marcin mówi, to <clears throat> te fragmenty z pierwszego listu Jana. Rzeczywiście po prostu naszym głównym zadaniem to jest się podobać Bogu i często jest tak, że nasze podobanie się Bogu będzie jakąś nieprzyjaźnią ze światem. Kochani, kończąc ten krótki podcast, chcemy Was zachęcić jeszcze takim fragmentem z 17 wersetu Księgi Joela, drugiego rozdziału. Niech kapłani, słudzy Pana zapłaczą między przedsionkiem i ołtarzem. Wierzymy z Marcinem też, z grupą przyjaciół, z tymi ludźmi, którym jakoś na sercu jest drogi, drogi ten temat, że to jest czas dla nas, żebyśmy stanęli jako kapłani między przedsionkiem i ołtarzem. Wiemy, że żyjemy dzisiaj w czasach tego powszechnego kapłaństwa, że każdy z nas jest kapłanem, więc naprawdę wierzymy, że to jest czas, żebyśmy jako kapłani, jako słudzy Pana stanęli między przedsionkiem i ołtarzem po prostu i wołali <clears throat> o Bożą interwencję. Także zapraszam Was szczególnie do tych 21 dni postu, począwszy od 31 maja, czyli od dnia dzisiejszego do 20 czerwca, do dniu wyborów. Zachęcamy Was również mocno do tego, żeby 19 czerwca, tak, to jest sobota przed wyborami, żebyście w waszych miastach, w waszych wspólnotach, w waszych parafiach, czy też w waszych kościołach, żebyście organizowali 19 czerwca taki dzień modlitwy o przyszłego prezydenta, takie zgromadzenia modlitewne. I nie jest ważne, czy będzie was 50 osób na tym zgromadzeniu, czy będzie tylko kilka, czy to spotkanie będzie trwało 2 godziny, czy 5, czy 10 godzin.
Dokładnie. 5.
Kochani, wszystkie modlitwy są ważne i dlatego zachęcamy was serdecznie i wzywamy. Jeżeli leży wam to na sercu, 19 czerwca zgromadźcie się na modlitwach w swoich miastach, w swoich parafiach, społecznościach.
My w tym czasie 19 czerwca będziemy akurat we Wrocławiu. W tym czasie będzie tam zgromadzenie modlitewne od godziny 8 do 20, więc jeżeli jesteście z okolic Wrocławia albo po prostu macie pragnienie, aby w tym szczególnym czasie być razem z nami, zapraszamy 19 czerwca do Wrocławia, do hotelu System. Modlitwa będzie trwała od godziny 8 do godziny 20 i szczególnym tematem będą te wybory.
Będą wybory. Tak jest. Więcej informacji na naszej stronie fundacja24-7.org.
Kochani, pozdrawiamy Was serdecznie, zostańcie z Bogiem.